Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale EQSTrian Vlog. Dzisiaj poruszę bardzo ważny dla mnie temat, coś co mnie naprawdę ciekawi, coś co bardzo lubię, czyli książki jeździeckie. Wiele razy pytacie o to, czy to na grupach jeździeckich, czy to piszecie na przykład do mnie i prosicie o wymienienie polecanych przeze mnie czy przez innych ludzi książek. Ja przyznam szczerze, że mam swoją topkę ulubionych książek, generalnie złych książek w mojej biblioteczce nie mam, ale ułożyłam takie top 5, które myślę, że każdy powinien przeczytać i są to książki z naprawdę różnorodnych dziedzin, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie i będzie się cieszył fajną, użyteczną i dającą wiele wiedzy lekturą. Jeszcze zanim zacznę wymieniać, to chciałabym powiedzieć, że bardzo mnie cieszy, że interesuje Was literatura jeździecka. A dlaczego? Oznacza to, że coraz bardziej rozwija się Wasza świadomość, chcecie wiedzieć więcej, poszerzać swoje horyzonty, a nie tylko się opierać na metodach często przestarzałych instruktorów ze szkółek, że chcecie poznać jakieś badania konkretne i wiedzieć po prostu więcej i lepiej o koniach. Także wszystkim, którzy oglądają ten film, bardzo dziękuję, bo tym, że dowiadujecie się więcej na temat koni, sprawiacie, że one będą miały coraz lepsze życie. Dobra, to z początku tego filmu by było na tyle, a teraz przejdźmy do wymieniania tych książek. Ich jest oczywiście naprawdę dużo, dużo więcej, ale no musicie wziąć pod uwagę to, że ja wszystkich książek jeździeckich na świecie nie przeczytałam i na razie jestem ograniczona tylko do tego, co mam w swojej bibliotece. Myślę, że każdy jeździec powinien trochę wiedzieć na temat końskiej psychiki. Najlepiej to, żeby wiedział trochę więcej niż trochę. I dla totalnych amatorów końskiej psychiki, dla ludzi, którzy no naprawdę średnio wiedzą coś na ten temat, polecam książkę Myśleć jak koń, która zawiera podstawy funkcjonowania końskiego umysłu. Jest to książka autorstwa Sherry Hill i generalnie ta autorka ma wiele innych książek, szczególnie takich ćwiczeniowych, a tutaj wydała książkę na temat końskiej psychiki. Myślę, że sporo informacji z tej książki może być trochę przestarzałych, ale stanowi ona naprawdę solidną podstawę na temat wiedzy o końskiej psychice. Znajdziemy tu takie elementy jak etapy życia konia, natura konia, zwyczaje, jego dobre oraz złe zachowania, zmysły, podstawy tego, jak koń się uczy, więc myślę, że jeżeli jeszcze niewiele o tym wiecie, to warto sięgnąć właśnie po Myśleć jak koń. A pozostając w temacie psychiki, zachowań końskich, tego jak one funkcjonują, ale przechodząc w bardziej zaawansowane tematy, Wiedzę bardziej rozległą, to przejdziemy do książki Mowa koni. Jest to książka autorstwa Sharon Wilsey i Gretchen Vogel. I w tej pozycji znajdziemy naprawdę szczegółowe, konkretne opisy końskich zachowań, tego, co one oznaczają, tego, jak odróżniać jakieś szczegóły w zachowaniu końskim i wiedzieć, co ten koń tak naprawdę do nas mówi, a do tego nauczyć się mówić do tego konia. Autorki tej książki naprawdę masę swojego życia poświęciły na badanie koni, ich naturalnych zachowań. Ta pozycja jest owocem tych badań, tej ich ogromnej wiedzy, więc serdecznie polecam. Teraz przejdziemy bardziej do motoryki konia, tego, jak on się porusza, do tego, co ma na niego zły wpływ. Myślę, że jest to książka dość ikoniczna, ponieważ jest to Gdyby konie mogły krzyczeć autorstwa Gerda Huismana. Jest to pozycja z tych, które otwierają oczy. Poleciłabym ją każdej osobie, która stosuje bezmyślnie patenty, przeganaszowuje konia, stosuje rollkur i inne okrutne metody i myśli, że jest to wszystko w porządku, koń żyje i nic się nie dzieje. Gerda Huismana chyba nie trzeba przedstawiać, jest to osoba naprawdę kultowa w naszym jeździeckim świecie. Ogrom wiedzy, ogrom doświadczeń przelał właśnie w tą, jak i wiele innych swoich książek. Znajdziemy tutaj takie elementy jak podstawy anatomiczne, fizjologiczne, aspekty treningu konia oraz weterynaryjne aspekty metod treningowych. Poczytamy trochę o czarnej wodzy, rolkurze, dowiemy się o tym, czy naprawdę głowa musi być opuszczona w dół i o tym, jak powinno wyglądać prawidłowe zebranie. Naprawdę warto przeczytać. Sądzę, że wielu sceptyków mogłaby ta książka przekonać do zmiany metod treningowych. Przejdźmy teraz do jeździectwa, jego praktycznej strony. Harmonia jeźdźca i konia. Dlaczego polecam tą książkę? Zawiera ona porady dotyczące tego, jak polepszyć swoje działanie, jak polepszyć swój dosiad, aby lepiej komunikować się z koniem, aby sprawiać mu mniejszy dyskomfort i żeby mu się po prostu przyjemnie z nami pracowało. Żebyśmy z koniem stanowili jedność, a nie dwa oddzielne elementy, które każdy gra inaczej. I jest to książka autorstwa Sally Swift. Ja bardzo wiele zawdzięczam tej książce, jeśli chodzi o mój dosiad, o moje działanie, więc myślę, że każdy powinien po nią sięgnąć i ją przeczytać. No i ostatnia książka, taka czysto praktyczna, dosłownie czysto praktyczna, jest to 101 ćwiczeń z ziemi. Jest to książka dla osób, które chcą poznać podstawy pracy z ziemi z koniem. Jeżeli jeszcze do końca nie wiecie, z czym to się je, jak powinno się zacząć, czym tak naprawdę jest praca z ziemi i że nie jest to tylko lonżowanie. Jeżeli nie macie pomysłów na urozmaicenie treningów z ziemi, to również tą książkę polecam, bo wiele różnych ćwiczeń tu znajdziecie.
I niekoniecznie musicie postępować konkretnie z tym, jak tutaj jest to opisane, bo tu dosłownie te ćwiczenia są w punktach opisane, ale pomysłów jest tu naprawdę ogrom, bo 101, jak po tytule widać. I 101 ćwiczeń z ziemi jest autorstwa Sherry Hill, czyli tej samej osoby, która napisała książkę Myśleć jak koń. No dobra, to by było na tyle z tych książek. Tak jak mówiłam, jest ich naprawdę dużo więcej, więc jeśli macie jakieś ulubione, które nie należą do tych, które ja wymieniłam, to koniecznie napiszcie o tym w komentarzu. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Zapraszam Was na Facebooka, Instagrama oraz grupę EQST i się z Wami żegnam. Do zobaczenia, cześć!